Pięknie. Jeszcze wyżej, aniołku. Jeszcze. Cudnie. A opuść, kochanie, teraz na poduszę. Kochana, coś niezwykłego. Jeszcze podnieś prawą rączkę. Myśl o niej, kochanie. Podnieś ją jeszcze wyżej. Pięknie. A połóż na poduszeczkę. Połóż. Jeszcze wyżej, aniołeczku, na rączkę prawą. Jeszcze prawą rączkę, prawe paluszki. Jeszcze wyżej. Pomyśl o niej. Jeszcze podnieś. Jeszcze troszeczkę. Pięknie. A opuść rączkę.
Mam wrażenie, że to będzie mój dzień.
Pięknie. I opuszczasz. I znowu do góry, kochanie. Cudownie. Coś niezwykłego. Opuść, kochana.
Bezpieczne, klasyczne.
Pięknie, moja piękna. I jeszcze rączka do góry. Cudownie. Ewuś, to jest coś pięknego. Opuść rączkę. Kochana, do góry rączka prawa. Prawa, skarbeczku. Musimy to pokazać. Prawa, kochanie moja, śliczna. A paluszki wyprostujesz jeszcze bardziej. Prawe. Ja wiem, lewe są przepiękne. A prawe odpoczywa rączka. Jeszcze wyżej.
Czy mam poczucie humoru?
Jeszcze poproszę do góry prawa rączka. Prawa rączka do góry.
Tutaj partnerce będzie odpowiadać.
Prawa rączka poproszę. Myśl o niej, skarbie. Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Pięknie. Jeszcze wyżej. Cudownie. I do dołu.
Jak najbardziej.
I do góry. Pięknie. Cudownie. Bosko, kochanie, bosko. Do dołu. Pięknie, aniołku. Jeszcze, skarbie, spróbuj. Z całej siły pomyśl o tej rączce, tam gdzie jest wilczek. Pokaż mi, jest piękny. I do góry. I do góry. Jeszcze do góry rączka.
Co ty gadasz, jak ty nawet jej nie lubisz?
Jeszcze troszeczkę, ostatni raz. Jest tak pięknie, że nie mogę się napatrzeć jeszcze. Jeszcze, jeszcze. Cudnie. A wyprostuj paluszki u lewej rączki.
Więc może być
Pokaż mi lewą rączkę, paluszki. Gdzie ona się schowała?
Uwidziałem w głowie.
Pokaż paluszki.
Czyli tą, z którą dzisiaj pójdę na, na randkę. No to co, no to
Wolisz prawą podnosić? To podnieś na koniec prawą jeszcze. Ach, jest lewa.
Yy,
Coś pięknego. Coś pięknego. I dotknij prawej rączki swojej. Połóż
Powiększanie ust jest?
na swojej pięknej prawej rączce, która tak pracowała. I zamknij. Dobrze, dobrze. Coś pięknego. Coś pięknego, kochanie. Dziękuję. To było przepiękne.